Siemano. Finał był ostatnio, ale <laughs> niestety yy, nic nam nie dał. Nic się nie dowiedzieliśmy, a właściwie dowiedzieliśmy się czegoś, że Ivo jest, yy, nie wiem, zdrajcą. Nie wiem, yy, nie wiem jak to nazwać, yy, ale wypowiedział nam wojnę. Musimy się przygotować i na tym będą polegały nasze przygotowania obecnie, więc kontynuujemy przygodę. Tak, będę musiał oszczędzać zasoby, to już wiem. To trzy... Planuję raczej trzymać bardzo niską armię, no bo jak zauważyliśmy wcześniej, dużo zasobów nam pożerała, a my potrzebujemy tutaj... Dobra, jedziemy tak. No, niech tak będzie. E, generał... Puh, zostawmy może samego generała. No, tak, będzie. Git. Okay, sam generał. Generale. Starsza pani. Muzyka się zbugowała. Ej, cały czas muzyka gra. No dobra, mi nie przeszkadza. Jest bardzo ładna. Starsza pani w pobliskich lasach potrzebowała pomocy z wilkami, które wciąż kradną jej kurczaki. Na szybko sobie z nimi poradziłem. Wasza wyso... Muszę wyciszyć. E, w zamian dała mi trochę zapasów. Okej. Super, szesnaście, wow. O kurde, jaka kolejka. Znalazłem i zabiłem wilki. Wasza wysokość, nie spowodują więcej problemów. Dziękuję, łowco. Okej. Królu. Eryk, wysłałeś po mnie. A, to jest... Ha. Nie no, no, na razie nie. Ile on miał żołnierzy? Sojusznicy. Tysiaka. To by dużo, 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 dużo pomogło. Tydzień trzydziesty drugi. E, ile tam mieliśmy? dziewiętnaście tygodni chyba do nadejścia. Muszę z Azalią pogadać. Wasza wysokość, nasz dąb umarł. Nasi ludzie są w żałobie. Grzmoty się nie zatrzymały. Wolos ciągle porywa ludzi. Wszyscy się bardzo boimy. Być może będziemy musieli opuścić las i szukać schronienia gdzie indziej. Szkoda, że król pomaga tylko swoim ulubieńcom. Nie mamy wyboru, jak tylko przenieść się do nowego królestwa. Niemożliwe jest pomóc wszystkim. Muszę ustalić priorytety. Twoje drzewo nie było priorytetem, przepraszam.
Niedobrze. Zbugowała się ta muzyka, ale nie mogę teraz wyjść, więc... Poza tym cały czas nie mogę nawet cofnąć save'a. <laughs> Więc naprawię to potem tygodniu. Wasza wysokość, aby przygotować się do oblężenia, dobrym pomysłem może być ulepszenie zamku. Wyposażenie i wzmocnienie zamku mogą okazać się niezbędne. Dodałem listę ulepszeń do sprawdzenia. Zobaczysz je w tygodniowym podsumowaniu. Spoko, poradzimy sobie. Wasza wysokość, mój mąż jest ciężko ranny. Jest lokalnym łowcą i podczas ostatniego polowania miał wypadek. Został ranny przez jelenia. Jego poroża zaplątały się w kołczan i został ściągnięty z konia. Przeżył tylko dlatego, że pękł pasek. A. W przeciwnym razie jeleń ciągnąłby go przez cały las. Jest teraz bardzo chory. Czy jest coś, co możemy zrobić, aby nam, abyś nam pomógł? Ale trochę złota to ile? No dobra, dajmy trochę złota. Kurwa, dwadzieścia? Nie, osiemnaście. No, ale musimy trochę polepszyć nasz wizerunek. To powinno wystarczyć, aby zdobyć lekarstwo lub zapłacić uzdrowicielowi. Chyba znam kogoś, kto mógłby pomóc. Za tak dużą ilość złota jestem pewna, że to zrobi. Dziękuję. Czemu ja nie mogę zadecydować, ile złota im dam? Wasza wysokość. A tutaj nawet nie dostałem ile. Ach, szkoda gadać. Wasza wysokość, moja ziemia została splądrowana. Zostałem okradziony przez hordę szalej... Radowian? E, nie, wasza wysokość, króliki. To poważny problem, gdy jesteś farmerem sałaty. Sorry, nic nie, na to nie poradzę. Nie mam łowcy. Nie wiedziałem, żeby... A. Naprawdę mam ważniejsze sprawy niż króliki jedzące sałatę. Pozwolić tym złodziejskim królikom szaleć bez konsekwencji? Ach. Wasza wysokość, jestem Paulon. Paulon Ne. Przełomowy malarz. Przychodzę do ciebie ze specjalną ofertą. Zawsze mieszkałem w Davern, więc przybyłem do ciebie pierwszy, królu. Przynoszę ci mój najcenniejszy i najdroższy obraz. Rodziny królewskie prawdopodobnie będą o niego walczyć, kiedy wystawię go na aukcję. Ach, ale chciałem dać ci szansę, abyś mógł go kupić, zanim zrobi to ktokolwiek inny. Moje obrazy są znane wszystkim narodom. Ale nie sądzę, że muszę ci to mówić. Wiem, że masz jeden słynny obraz, ten z szarymi górami. Tak, oczywiście, jest piękny. Powiedz mi, co masz dla mnie, Paulon? Mam obraz bitwy o Briannę. Jest to nieco abstrakcyjny, pełen emocji. Pokazuje żołnierzy biegnących w kierunku wroga. W tle słabnie księżyc. I wielki ogień rozciąga się na całe pole bitwy. Nazywa się Ogień pod słabnącym księżycem. Ale to wygląda jak zestaw kwadratów.
To obraz impresjoniczny, wasza wysokość. Jestem pionierem tego odważnego, fantastycznego, odwa- odważnego ruchu artystycznego. Ile za niego chcesz? Dla ciebie mam specjalną cenę, niższą niż mogę zaoferować komukolwiek innemu. dwanaście sztuk złota. Nie, nie. Nie zapłacę tyle złota za kilka kwadratów na płótnie. Mógłbym namalować je sam. Myślałem, że docenisz moją sztukę. No cóż, w takim razie trafi do tego, kto zaoferuje najwyższą cenę. Zresztą ktoś inny zapłaci mi za to znacznie więcej. Być może powinniśmy poważnie rozważyć ofertę Warida. Jestem pewien, że Azelia chętnie o tym usłyszy. Prawie poprosili nas o wykonanie niemożliwych zadań. A nawet jeśli ukończymy niektóre z nich, ich armie mogą się, e, mogą nie przybyć na czas. Musimy znaleźć inny sposób na zdobycie większej liczby mężczyzn. Ale kto może nam teraz pomóc? Malorodowie zdecydowali nie, zdecydowanie nie będą w stanie dać nam więcej ludzi, po tym jak straciliśmy wszystkie ich wojska. Może uda nam się zebrać wieśniaków. Liczą się każde ręce. Pomogliśmy im wcześniej, nadszedł czas, aby odwdzię... odwdzięczyć się za przysługę. Nie sądzę, by wielu wieśniaków potrafiło czytać, więc wysłanie gołębi nie zadziała. Najlepiej byłoby wysłać agentów i wezwać ich bezpośrednio, wasza wysokość. Aby zaprosić wieśniaków do sali tronowej, wyślij agenta do wybranej wioski na mapie. Okej. I f... Nie no, kurwa, do piwek. Zalana wioska, problemy z... Bohater? A złoto na buty. Hmm. Tutaj niby można iść. O nie, biznesu na bok... Kurde. Szlak. Babuszce pomogłem. Komu ja pomogłem, a komu nie? Zalana wioska. Dobra, jej na pewno pomogłem, więc wyślemy tam generała. Generała wysłano. Okej, super. Sojusznicy. No co, Iton. Lecimy. Zaproszenie wysłane. Kurwa, nie przeszedł.
Zawaliłem. Dobra, nic się nie stanie. I zapłać jeden. Nie no, dobra, płacimy jeden. Jeden to nie jest dużo. I mógłbym odstawić sobie dwa pojemniki. Super. Kopać pod murami zamku w razie potrzeby. Dobra, coś taniego, coś taniego. Wzmocniona brama. Strasznie drogo. A fosa. A fosa będzie genialnym pomysłem, skoro jest taka droga. Przynajmniej mam nadzieję. Dobra, wolę wzmocnić mury na początek. To co, tylko łowcy nie bierzemy, żeby mieć trochę więcej złota. O, zero, sto. Nie kapuję, o co tutaj chodzi. Dobra, nieważne. A, nie wyłączyłem tej muzyki. Mam nadzieję, że mocno nie przeszkadza. Raczej przeszkadza. No to ten odcinek będzie taki. Chyba że coś... Aha. Pff, gra mi się dwa razy uruchomiła. Lol. Teraz będzie lepiej. Przepraszam was. Nie sprawdziłem tego wcześniej. Okej. Generale. Powiedziałem wieśniakom, że chcesz y, ich zobaczyć w sprawie poboru. Niedługo powinni tu być. Okej. Wasza wysokość, Torlando kazał mi przynieść do jego domu wypchaną głowę potwora. Nie jestem pewien, nie jestem pewna, o czym pisał, ale wydawał się bardzo gorliwy. Okej. Eaton, siema. Czym mogę służyć? Znalazłem tę fiolkę. Mój agent znalazł ją niedaleko twojej wioski, lordzie Eaton. Czy wiesz coś o tym? Jest fiolka używana do podgrzewania składników mikstur. To jest dość powszechne. Można je kupić u dowolnego sprzedawcy. Jednak nigdy nie widziałem takiego zdobionego. Zdecydowanie nie jest moja. Czy wiesz, kogo to może być? On mógł powiedzieć. Możesz odejść. Okej. Tak. Czy dołączysz do mojej armii w nadchodzącej bitwie? Przygotowujemy się do wojny. Moja armia cię potrzebuje. Mnie? Nie mam pojęcia, jak mogłabym pomóc. Nie umiem walczyć, gotować ani leczyć. Ale mój mąż, on pomoże. Dziękuję ci. Plus sześć. Super.
Od kilku dni ze studni dobiegają dziwne dźwięki i buczenie. Bu, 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 chrrr. <laughs> Na początku myśleliśmy, że ktoś z nami pogrywa, ale nikt nie może przeżyć w studni przez prawie tydzień. To może być wodnik. Być może znudziło go siedzenie w jeziorach i przeniósł się do studni. Może jest głodny, a może chce tylko małego towarzystwa. Nie jesteśmy pewni, ale wolelibyśmy nie zbliżać się do tej studni. Chodziliśmy nad rzeką po, yy, nad rzekę po wodę, ale to wymagające. Dobra, wiedźma sprawdzi. To stworzenia, to stworzenia to nie żart. Aby być bezpiecznym, najlepiej będzie przegonić go z powrotem do jeziora za pomocą magii. Dobrze wiedzieć, że wkrótce się to skończy. Wycieczki nad rzekę są naprawdę męczące. Okej. Siema. Rzeźnik w mojej wiosce ciągle wyrzuca resztki na, resztki na ścieżkę. Gnije i śmierdzi. Nie mogę spać, bo boli mnie głowa od tego silnego zapachu. Bóg jeden wie, jaką chorobę hoduje ten stos zgniłego mięsa. Proszę, pomóż. Dobra, wyślę generała.
Istana kuba ahtaku.
Okej, w końcu będę mogła spać. Sąsiedzi chętnie, chętnie o tym usłyszą. Powinnam była tu przyjść dawno temu. Dobra. Trzeba ruszyć dupsko. A, sojuszników. Dobra, z Lursem teraz pogadamy. Teraz trzeba pogadać z Azalią.
Wana.
Zorka pannica. Król Warid poprosił o twoją rękę. Chciałby się z tobą żenić.
Ikana.
Ale on jest stary. No wiesz, bardzo stary. Nie możesz mnie zmusić do poślubienia go. Ze wszystkich ludzi, dlaczego wybrałeś akurat niego? Hej, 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 jeszcze nikogo nie wybrałem. Nie zgodziłem się jeszcze na jego ofertę. Chciałem najpierw zobaczyć, co myślisz. Nie jestem pewien, dlaczego yy, wiedziałem, że nigdy tego nie zechcesz. Oczywiście, że nie. Przepraszam, naprawdę mam nadzieję, że nie będziemy musieli. Okej. Nie no, będziemy musieli. No. Warid poprosił o rękę Azalię.
Kuwa
W zamian oferuje spory kawałek armii. Naprawdę? Co sprawiło, że pomyślał, że pozwolimy Azalii go poślubić? Potrzebujemy księcia, a nie jakiegoś starego pierda.
Kuwa
Wierzę, desperacko potrzebujemy żołnierzy.
Monda bayo.
Już przegr- Jeśli przegramy, w Dawarn może nie pozostać kamień na kamieniu. Sugerujesz, że powinniśmy się na to zgodzić?
Tak.
Urbakubai.
Jeśli nie zgromadzimy wystarczającej liczby żołnierzy, Atana zrów... Atana zrównają... Atana zrówna to miejsce z ziemią. Wraz z nami wszystkimi. Nie mogę tego zrobić. Nie mogę tego zrobić. Dlaczego po prostu nie uciekniemy? Jeśli wiemy, że przegramy, jaki jest sens próbować?
Ebo.
Jakim królem byłbym, gdybym zostawił swój lud na śmierć?
Ka.
Musimy spróbować.
Ibawo.
Nadal mamy trochę czasu na przygotowanie.
Uba.
Mamy nadzieję, że inni królowie zgodzą się nam pomóc. Co zrobimy, Eryk? Bogowie nas skazali. Nie mamy szczęścia, wszystko idzie strasznie źle. Czasami chciałabym, byśmy byli tylko wieśniakami.
Boya.
Uspokój się, wszystko będzie dobrze.
Ibawa.
Upewnij się, że ty i dziewczyny jesteście bezpieczne podczas bitwy.
Ibawo.
Nie powinnaś się martwić tak bardzo. Idź się położyć. Dobrze, spróbuję zasnąć. Okej, okay. To tutaj chyba zakończyliśmy. Siema, Cydani. Co tym razem wymyśliłaś?
Obawa.
Nic nie wymyśliła. Wyjdźmy stąd. E, loch? Kogo mamy w lochu? Po prostu pomyślałem, wszyscy inni dostają złoto od króla. Dlaczego więc ja bym nie? Proszę, wypuść mnie. Zostaniesz tutaj.
Oikuwa. Iwai.
Dlaczego tu jesteś? Ukradłem galon piwa w gospodzie. Masz to, na co zasłużyłeś. Okej. Pietro też mi nie pomoże. Mury zamku? Też tu nic nie ma. Dobra. Eee, idziemy sobie. Kończymy. Tydzień. Kolejny. A jeszcze zdążymy kolejny tydzień walnąć. No to na szybkości. Szybkie tygodnie. Tutaj dwa razy. Gorący olej i sprzęt wydobywczy. Zostawimy sobie to na później. Tym razem bierzemy łowcę generała. Hmm, chyba że jeden tydzień zaoszczędzić całkowicie. siedemnaście tygodni. Na pewno nie mogę nikomu dawać. Yy, mogę tej pożyczki w sumie nabrać yy, przed. Ale to będzie przed. A jeszcze muszę przeoszczędzić. Nie no dobra, bierzemy tych dwóch. Łowca jest drogi. Ryzykuję chyba generała, tylko wezmę.
No, zróbmy tak. Okej, zapisz i kontynuuj. Lecimy jeszcze jeden tydzień, trzeci. Dzisiaj. Generale. Wasza wysokość, próbowałem rozmawiać z rzeźnikiem. Naprawdę nie chciał mnie słuchać. Upierał się, że chce przyjść i cię zobaczyć. Wkrótce powinien tu być. Dziękuję ci. Cześć, Lurs. Wzywałeś mnie. Mam te... Mm, dobra. Wygląda jak te, które można kupić w Atanie. Najczęściej są one jako ozdoby, ale widziałem je z pyłkiem w środku. Ironiczne, ile fiolek można tam znaleźć w końcu. Król Talys nie wspierał handlu pyłkiem. Zanim odszedł, niech bogowie mają go w swojej opiece. Odrzucił sojusz Itona. Gdy dowiedział się, co zamierza. To interesujące, więc mówisz, że Iton i Talys nie do końca się lubili? W rzeczy samej. Był wściekły, kiedy Talys kazał swoim strażnikom wyrzucić go z zamku. To wszystko na teraz. Dobra. Wasza wysokość, obawiam się, że nasze problemy trwają. Królicze łobuzy ukradły, okradły nas sałatę. Nie mamy nic do jedzenia. Nasze dzieci są głodne. Proszę, pomóż nam. W przeciwnym razie króliki zawsze będą brać nasze jedzenie. Kurwa. Nie mogę wysłać łowcy. Szlak. Nic na to nie poradzę. Będziesz musiał znaleźć inny sposób radzenia sobie z tymi królikami. W przeciwnym razie zrobiłbym coś do tej pory. Wiedziałem, że nie mogę liczyć na twoją pomoc. Dobra, olać go. Kupiec. Sprzedaję paczki zasobów, wasza wysokość. Pozwól, że pomogę ci w walce. Oferuję najlepsze ceny w całym Davern. Mm. Szlak. Potrzebuję złota, potrzebuję zasobów. Nie, na razie nie. Rozumiem. Wrócę do wa... Dobra, za kilka tygodni to zobaczymy. Wieśniak. Kim ty jesteś? Mój panie. Szukamy schronienia. Nasza wioska jest całkowicie zniszczona. Nie mamy dokąd pójść. Nie mamy domu. Możesz nam pomóc? Osobnicy zwykle zwracają się do mnie... Do króla per wasza wysokość. Nie jesteście stąd, prawda? Radowianie, co nie?
Wasza świetność, wasza wysokość. Zdajemy sobie sprawę, kim dla ciebie jesteśmy. Zdajemy sobie sprawę, że nasi bracia walczyli z tobą. Zdajemy sobie sprawę, że nie jesteśmy tu mile widziani, ale nie mieliśmy innego wyboru. Wielu zmarło, a wielu nie musi już więcej umierać. Nalegam, błagam, pomóż nam. Nie mamy broni ani złych zamiarów, po prostu chcemy żyć. Dlaczego opuściliście Radowie? Urodzony w bogactwach i dobrobycie, nigdy nie zrozumiesz, jak to jest zmagać się z życiem. Nasz kraj jest w stanie wojny. Wielu walczy o zasoby, o władzę. Podążyliśmy za, za Bejranem. To dobry facet. Poślubi jedną z córek siedmiu królestw, gdy to nastąpi. My i wy będziemy się różnić do tego czasu. Potrzebujemy tylko miejsca na nocleg. Wasz lud zabił naszych braci.
U.
Uzbrojeni, powiadasz?
Akaidu.
Właśnie wróciłem z bitwy z waszym królem.
Kuiwaya.
Maszerowałem z armią i wróciłem z kilkoma ludźmi.
Kuiwaya.
Jesteśmy w stanie wojny. Dlaczego mielibyśmy wam pomagać? Nie chcieliśmy tej walki, ale ani nie wiedzieliśmy, jak się bronić. Bejran zrobił wszystko, co mógł, aby wpuścić jak najwięcej z nas. Reszta z nas utknęła za górskim szlakiem. My nie jesteśmy tymi, za których nas uważasz. Przybyliśmy tu, by szukać pokoju. Słyszałem wystarczająco.
Oh.
Kłamstwa czy nie, nie mogę ci pomóc. Jest nas kilkudziesięciu, kobiety i dzieci. Po prostu chcemy mieć gdzie zostać. Nie mamy dokąd pójść. Musi być coś, co możesz zrobić.
Babayawo.
Bez względu na to, czy uważasz to, czy uważasz, że powinniśmy im pomóc, czy nie, należy pamiętać, że król Jedrik pomoże nam w armii, w walce, tylko wtedy, gdy odrzucimy wszystkie prośby Radowi.
Bawai.
Z drugiej strony król Fabian pomoże nam, jeśli pomożemy wszystkim Radowianom. Nie ma litości.
I cabo.
Przepraszam, naprawdę nie mogę, nie mamy miejsca na więcej głów i nie możemy ryzykować buntu z waszej strony. Przybyliśmy w pokoju, jesteśmy nieuzbrojeni. W pokoju?
Bakabaway.
Twoi ludzie zabili moją armię. To miło... To miłosierne, może mogę dać wam szybką śmierć.
Kwa.
Wyjdź. Generale, zabierz ich. Widzę w twoich oczach, że jesteś zagubiony, jak my wszyscy. Muszę wszystkich teraz odrzucać. Mam okropny ból brzucha. Od pięciu dni nie ma śladu stolca. Moja matka przygotowała sok ze śliwek, specjalną mieszankę. Nie zadziałało. Właściwie od tego czasu jest gorzej. Gdybym jej nie znalazł, pomyślałbym, że chce mi się, yy, chce się mnie pozbyć. Myślę, że zaparcie to termin, którego użyłby lekarz. Pomóż biednemu facetowi, co?
I znaleźć uzdrowiciela. Nie zawracaj mi głowy takimi drobiazgami. Odwiedź uzdrowiciela. Jestem pewien, że ci pomoże. To kosztuje. Mam tylko dwa kurczaki. Dom należy do mojej matki. Muszę czekać, aż ona odejdzie, by po niej wszystko odziedziczyć. Dobra, masz te siedem sztuk. To nie jest wiele. Tak, to powinno wystarczyć. O nie, nie wpłynęło to. No ale dobra, może to się mm, odwdzięczy później. Bo nie wziął, nie wziął dużo, a... Hmm. Dobra, jedziemy gdzieś. Tawerna nie wyszła. Kult drzew też. Hmm, gorączka w wiosce. Będę musiał posprawdzać, co tu wyszło. Nie wiem. E, dobra, babuszkę można zaprosić. Generał Ła wysłano. Można zakończyć, ale jeszcze się przejdę. Właściwie nie wiem, ile jeszcze czasu zostało. A, jeszcze chwileczkę. Dobra. Chyba do pogadania z Aurelią mamy. O Radowianach. Podczas szczytu królów, król Fabion poprosił mnie o pomoc dla mieszkańców Radowii. Wyraził się jasno, że jeśli to zrobię, dołączy do naszych sił. Z drugiej strony król Jedrik powiedział, że pomoże, jeśli eksterminuje ich wszystkich.
Ubala.
Oznacza to, że i tak otrzymamy pomoc. Tak, tak sądzę. Niektórzy Radowianie odwiedzi, odwiedzili nasz, y, naszą salę w tym tygodniu. Mieli czelność prosić o złoto i zasoby. Po tym wszystkim, co ich król nam zrobił. Postanowiłem im nie pomagać. Dobrze postąpiłeś. Powinniśmy znaleźć pomoc gdzie indziej. Będziesz musiał pozostać silny i wyrzucać ich wszystkich.
Uwa.
Zostanę tu. Okej. No tutaj mamy ten obraz gór. A my kończymy. No tutaj nie ma co się rozdrobniać. Nie no, dobra. Oj, co ja poklikałem. Zapisz, zamknij. Przechodzimy do menu głównego. I zostawcie łapkę w górę, o, kciuka do wierchu, czy jak to tam, thumbs up. Eee, i subskrypcję i w ogóle przede wszystkim oglądajcie. Zapraszam na kolejny odcinek już za dwa dni.
I chwilę. Poniedziałek, to w środę, w środę. A ja nagrywam drugi odcinek, żeby mieć zapas na piąteczek. Piątek, piąteczek, piątunia. A na tę chwilę żegnam się z wami. Cześć!